Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy kurczaka z patelni w warzywach. Potrzebować będziemy, ja tutaj mam dwa dosyć duże udka. Uopruszymy udka solą, pieprzem z jednej i z drugiej strony i posypiemy słodką papryką. I obsmażymy na rozgrzanym tłuszczu. I później rozdrobnimy warzywa i dołożymy do obsmażonych udek warzywa. Przełożymy udka i będziemy dusić. Tak, przyprawy wcieramy w mięso i sprawdzamy. Tak, już zaczyna. Tak, tłuszcz już jest rozgrzany, więc obsmażamy mięso, a warzywa należy pokroić. I do obsmażonego mięsa w pierwszej kolejności dołożymy cebulę i czosnek. Czosnek pokroję w plasterki, cebulę też, ponieważ całość się będzie dusić, nie przywiązujemy wagi do rozdrabniania warzyw. Cebulę też pokroję w dużą kostkę. I do obsmażonych warzyw kurczaka dołożymy cebulę i czosnek. Kurczaka obsmażamy z jednej i z drugiej strony. I dodajemy cebulę z czosnkiem. I całość podsmażamy. A teraz ziemniaka pokroję w dużą kostkę. Ja to po prostu kroję dużą kostkę. Możemy warzywa sobie zwiększyć. Marchewkę pokroję w takie talarki. Ja tu kroję tak pod skosem. Paprykę pokroję w większą kostkę, pomidora na cząstki, a por pokroję w plasterki.
Tak. A paprykę w większą kostkę. I tak rozdrobnię warzywa. Warzywa już mam rozdrobnione. Kurczaka z cebulą i czosnkiem obsmażonego. I teraz przekładam warzywa do rondla. Podlewam niewielką ilością wody. I będziemy dusić około 50 minut. Doprawiamy solą, pieprzem. Podlewamy niewielką ilością wody. Przykrywamy i dusimy 50 minut. I będziemy mieli kurczaka z patelni w warzywach. I tak oto wygląda danie z kurczaka z jednej patelni, czyli kurczak z warzywami. Jeżeli Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Kurczak z warzywami z patelni.